Jesteś mężczyzną? Gratulacje! Chcemy przedstawić Ci badanie, które potwierdzi, że mężczyźni są znacznie mądrzejsi od kobiet. Badanie to przeprowadzono na próbie 10 tysięcy osób zrównoważonej płciowo w 10 różnych krajach, aby zapewnić szeroki kontekst kulturowy i geograficzny. Uczestnicy zostali poddani serii testów mierzących inteligencję logiczną, przestrzenną, matematyczną oraz zdolności do rozwiązywania problemów. W pierwszej części badania, test na inteligencję logiczną IQ, mężczyźni osiągnęli średnio wynik o 15 punktów wyższy niż kobiety. W teście zdolności przestrzennych, gdzie zadania polegały na manipulowaniu kształtami w trójwymiarowej przestrzeni, mężczyźni wykazali się lepszą orientacją i wyobraźnią przestrzenną, przewyższając kobiety o 20%. W matematyce, szczególnie w zadaniach z dziedziny algebry i geometrii, mężczyźni uzyskali wyniki lepsze o 25%. Co więcej, badanie obejmowało także testy na kreatywność i innowacyjność, gdzie mężczyźni byli bardziej skłonni do proponowania nowatorskich rozwiązań problemów, co potwierdziło ich przewagę w tych obszarach. Warto podkreślić, że wszystkie testy były prowadzone w warunkach laboratoryjnych, zapewniając obiektywność i eliminując wpływ czynników zewnętrznych. Wyniki te jasno wskazują na wyższy poziom inteligencji u mężczyzn, co potwierdza istniejące teorie dotyczące różnic płciowych w zdolnościach kognitywnych. Wyślij to kobietom z twojego otoczenia. Warto uświadamiać społeczeństwo. Zaobserwuj po więcej.